Idę do tej...
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dostał pan klucze?
Klucze.
Proszę pana, bo pan chyba drzwi od... Nie, jednak nie. Pizza. Widzi pan, jest drewniana, więc nie można jej zjeść. <laughs> Proszę pana.
Kurde, zjadło.
No, no nie wiem.
Nie!
No nie wiem.
Proszę pana.
Co pan zrobił? Ja, ja inaczej, ja się kładę i idę, idę jeść obiady. Proszę pana, bo ja tędy nie wejdę.
Chodź pan do mnie. Proszę pana, bo po pierwsze widzi, po drugie pan coś pryka.
Niech pan zobaczy.
To idź.
Powst-, powstrzy-, powstrzymam go.
Hmm. Ała, kurde, co pan zrobił?
O. Moje, moje, moje obrazy przed oczami się zmniejszyły tutaj do pięćdziesięciu, jak strzeliłem w podłogę.
Idę do tej...
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
A kim pan jest? Kim pan jest?
A ja... To co, a ja tutaj mam zacząć pracę w tej pizzerii, a pan?
No, ja też. Widzi pan to?
Błyskawice. Dobra, to pan ma, ma, ma pan klucze?
No. Tylko, że dostał pan klucze?
Ja, ja dostałem, patrz pan.
No to samo.
Jep.
O kurde, dobre te klucze, dobra. O.
Proszę pana.
Proszę pana, bo pan chyba drzwi od... Nie, jednak nie. Co to jest?
Co to jest?
To są...
To jest chyba...
Pamiętam.
To jest te...
Pamiętam. Cicho pan, cicho pan.
E...
Pamiętam, mówił, mówili mi, że tak, tych, tych, tych tutaj cosiów mamy pilnować. To jest Chica, Freddy i Bonnie.
Aha.
Chica to jest taki, taka kuropatwa, Freddy to jest miś, a Bonnie to jest zając.
Kurczak? Aha. Mhm.
No, to są zasady w ogóle. Rules for safety. Don't run, don't yell, don't scream, don't poop on the floor. Stay close to mom, don't touch Freddy, don't hit, leave before dark.
Aha.
To nie biegać, nie krzyczeć, nie piszczeć, nie...
O.
Co to było?
No nie, duchy.
Nie robić pup, nie robić pup na podłogę, s-, trzymać się blisko mamy, nie dotykać Freddy'ego, nie uderzać i uciekać przed ciemnością.
Ale czemu? Ale czemu? Ale czemu mamy nie dotykać Frediego?
Co czemu?
Proszę pana, ale czemu mamy nie dotykać Frediego?
Kasa. Kasa. Eee, to jest chyba nasz pracodawca.
Ale czemu, ale czemu misia mamy nie dotykać?
Bardzo ładny. No nie wiem. Bardzo ładny.
Czemu on wygląda, jakby nie żył?
Bardzo ładny, chodź pan. <laughs> Przesuń się pan.
<laughs>
Wyciąg pan łom. Z łomem się lepiej pracuje niż z fizykanem.
Przepraszam.
Dobrze.
Ta, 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 tam, proszę pana, tam coś było.
Tam, no. No, nic nie było. <laughs> Wie pan co? Trochę się tutaj duszno zaczyna robić, nie sądzi pan? Dobrze. To tak.
Możliwe.
Tam, tam, tam jest inna strefa czasowa. Jak tam wejdziemy, to już nie ma wyjścia. Znaczy jest wyjście, ale o szóstej, szóstej A M.
O kurde. Aha. Dobra, no to...
Wchodzimy w to.
No to idź pan. Ja, ja, ja będę za panem.
Dobrze. Uwaga.
Jesteśmy.
A, a proszę pana, to po prostu te... E- elektrycz, elektryczność zawaliła.
Proszę pana! Proszę pana!
O, to jest y, Chica, y, Freddy, y, Bonnie, tak?
Proszę pana! Zagięło mi wzrok. Jak się patrzę tam, to mi zagina wzrok.
O, mi też.
Mam, mam sześćdziesiąt obrazów na sekundę, jak się tam patrzę.
Oje, a, a mi tutaj zagina jakoś.
Mi też tutaj. Wie pan co?
Proszę pana, proszę pana, ale to co, co to jest?
Uciekajmy stamtąd. <laughs> To nie jest bezpieczne miejsce.
Co, co to jest?
To, to jest... Yy, to jest yy, Foxy, to jest taki nis i...
A, c- a, c- czemu on jest taki samotny?
Widzi pan to?
No.
Pisze sorry out of order.
Aha.
Czyli jest out of order. Nie, nie dlatego jest samotny.
Aha. E, proszę pana, bo ja...
Dobrze, jesteśmy teraz... Jesteśmy...
Proszę pana, bo... E, chwila.
Tak.
Ba, Mietek, a to czasem nie, cie, nie ciebie poznałem?
Nie ta broń.
Czy, czy to jesteś ty, nie ty, Mietek? Bo ja poznałem pe, takiego jednego Mietka, co chodził też w niebieskim...
Chwila. To pan to Bartek?
Nie, Bartek to mój yy, wnuk, który ma osiemdziesiąt lat.
Aha. Aha, ciekawe.
No, y, no bo wie pan, on eksperymentował z takimi jednymi portalami, zaczął się bawić w jakąś dziwną magię i się postarzał o osiemdziesiąt lat. I zmienił imię na Bartek.
Aha, czyli pan jest młodszy od własnego wnuka. Wie pan co?
I e, on mi opowiadał o takim jednym koledze, co ma taki niebieski garnitur jak pan. Kojarzy go pan?
Nie, Mietek, Mietek, Mietek to mój siostrzeniec.
On się nazywa Mietek.
Wie pan co?
A, a,
Tu jest dowód na to, że jest inne pole grawitacyjne. Widzi pan, to się kręci w kółko i nie ma końca.
tak, widzę. Proszę pana, to jak, to jak pan się nazywa?
Dobrze. Nazywam się... Yy, yy, Zdzisław.
Zdzisław, aha. Y, y, a ja, a ja się nazywam ten.
Tak. A pan?
Y, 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 a ja się nazywam Marcel.
Aha.
Dobra.
E, dobrze. Proszę pana, jak widzi pan, moje, moje, moje obrazy przed oczami się zmniejszyły tutaj do pięćdziesięciu, jak strzeliłem w podłogę, to coś jest nie tak.
<laughs>
Czy pizza?
No.
Jak widzi pan, jest drewniana, więc nie można jej zjeść.
Mhm. A tu co?
Czemu pan, <laughs> czemu pan wygląda jak jakiś zawodnik Fame M M A?
<laughs> Bo ja się biłem na Fame M M A.
Aha, widać.
No. A to co to robi? A kliknę.
E, to odpala naszą pracę. <laughs> Czemu pan to kliknął?
Y, y, uciekamy. Y, o Jezu.
Znaczy, zgasił pan światła.
Y, faktycznie, ja uciekam.
Biegniemy tam.
Y, ciastko.
Dobrze.
Proszę pana.
Tutaj, tutaj jesteśmy w takim biurze i tutaj, jak widzi pan, możemy... O, możemy zamykać drzwi, więc nam łatwiej tutaj przeżyć.
Ale, ale po co? Ale, ale po co są metalowe drzwi? Pizz-, w ogóle pizz-, pizzeria jest opuszczona, pro, pro, proszę pana, pizzeria jest opuszczona w ogóle, to po co to wszystko, to ja, to ja nie wiem, to tu się przecież nic nie dzieje, to jest wszystko bardzo spokojnie.
Nie wiem, w razie, w razie, ata-, w razie ataku... Nie wiem, drzwi są w razie ataku... Drzwi są w, w razie ataku kosmitów, a mamy też światło, więc mamy tutaj bez latarek siedzieć, jak widzi pan.
<laughs> Chwilę, bo to ciężkie w obsłudze jest.
<laughs> A to, a to...
Mamy, proszę pana!
Co jest? Proszę pana.
Gdzie, gdzieś ukradli animatronika.
Czy... Ukra... Ukradli... Trzeba zawiadomić policję, ale... Zaraz. Co?
Proszę pana.
Co? Yy, pana.
Zagięło pan, pana w tej czasoprzestrzeni.
No wiem. Proszę pana, ale...
Tam jest kolega.
Proszę pana, ale... Y, czyli... Proszę pana, proszę mi to wytłumaczyć. Czyli chodzi sobie tutaj... Kto, y, y, jest budynek, jest sobie opuszczony. My zamknęliśmy go na, na klucz. I ktoś tu sobie chodzi i przestawia nam animatroniki, tak?
E, nie wiem, wiem, że drugi znikł.
Y, jest tutaj. Ten...
<clears throat> Super.
Ten, ten, ten włamywacz jest ostry, nie powiem.
No, chwila. To nie to byłem, przepraszam. <laughs> Zgin- Zniknął mi trzeci.
No. Czyli tak, po budynku, proszę pana, czyli...
Wie pan co? Ta praca się robi coraz bardziej straszna.
Proszę pana, czyli po budynku chodzi sobie... Y, proszę pana, on tu stoi przed drzwiami.
<clears throat> Wie pan co?
Y, czyli, proszę pana, czyli...
Ja to bym zamknął.
Y, czyli mam rozumieć, że chodzi sobie tutaj niewidzialny anima-, y, niewidzialny włamywacz i przestawia sobie animatroniki, tak?
Yy, prawdopodobnie.
Tak?
Są też szanse, że one same umieją chodzić, ale w to szczerze wątpię.
Ja też.
Widział pan, jakby jakieś kroki stawiał?
No nie, ale... A widział pan, jak, jak ktoś tutaj chodził? No nie, też. Co jeżeli on jest po prostu niewidzialny?
Możliwe.
Albo się wtapia w otoczenie, kurde. Przechodzi koło świateł niezauważony.
Albo właśnie jest... Albo ma zegarek niewidzialności, peleryny nożownika. O, on wrócił na miejsce, go już tutaj nie ma.
E, a proszę pana, to... Bo myślę, że jest tutaj.
Proszę pana, zamknijmy tutaj, co się boję trochę. O, proszę pana.
Ja też. E, to...
Powie pan, w jakim kraju my teraz jesteśmy?
Jesteśmy obecnie w, ten, w Stanach Zjednoczonych.
Dlaczego tu jest jakieś arabskie kazanie? Tutaj!
No wiem, bo, bo Joe Biden ostatnio zaczął sponsorować Arabów.
Proszę pana, ten kapelusz się dalej kręci.
Co? Co? <laughs> Poczekaj pan, ja go idę doprowadzić do, do porządku.
Kapelusz się dalej kręci.
O! Dwa, dwa wróciły na miejsce. Y! Jest tutaj jeden stoi sobie.
Tak to.
Czekaj pan, ja tutaj go doprowadzę do, do porządku. Jestem nocnym stróżem, mam pilnować, żeby był porządek. Y! Proszę pana, proszę spojrzeć na kamerę z tym lisem.
Jestem za panem.
Sły, słysz... Y!
A!
Y! Y! Y!
Proszę pana, mam zawał.
Proszę pana, ta praca mnie zaczyna przerażać.
Mam zawał.
Y! Y!
Nie, ja się, ja się boję.
Zamykaj pan drzwi!
Ja się zamykam.
Otwórz pan, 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 otwórz pan!
Z której pan jest strony?
Stay! Zamykaj! Ała!
O. <laughs> Proszę pana.
Proszę pana, ten lisa nie...
Ej, gdzie oni...
On... Proszę pana, tu chyba nie ma niewidzialnego włamywacza.
Wie pan co? Wydaje mi się, że one same umieją chodzić. Wydaje mi się... O, telefon.
Coś gada.
You must be the new night watchman.
Zamknij dupę, stary. Kupi telefon, wkurzy mnie.
Nie. Proszę pana.
<laughs> Proszę pana, to jest klucz do skrzynki Manko.
O kurde, dobra, idziemy robić opening.
<laughs> Widział pan tu jakąś skrzynkę?
Tak.
Gdzie?
Chodź pan. Bo tutaj widziałem takie jedno pomieszczenie.
Co to jest?
No właśnie, tutaj jest skrzynka.
O, chodź pan, bierzemy ją ze sobą.
Okej, to chodź pan, robimy opening. Tak zamknę te drzwi. Co się z panem stało?
<laughs> Drzwi mnie zatrzasnęły.
<laughs> Jak?
Normalnie, dobra, może być unusual.
Dobra.
Proszę pana.
Kurka zjadło.
<laughs> No nie wiem, no nie wiem.
O nie! Proszę pana.
Co pan zrobił?
Poczekaj, pan naprawił. O, naprawiłem. Y! No, no dobrze, że te drzwi są zamknięte.
Coraz bardziej się zaczynam bać tej pracy.
Frajer! Frajer! To nam nic nie zrobisz.
Dobra.
Ehe.
Dobra, chwila. Wzywają mnie na obi- obiady, wie pan? Obiady mnie wzywają.
Nie, ała.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Pociął mi pan nogi.
Mi z klikiem rzuciłem w pana odtwarzaczem D V D.
Hm.
Ej, proszę pana, właściwie, o to jest radio, a nie odtwarzacz D V D chyba. <laughs> Co pan robi? Pan się dobrze czuje?
Kontro- zaginam czasoprzestrzeń. <laughs>
Co pan zrobił?
Zagiąłem czasoprzestrzeń, proszę pana.
Nie, wie pan co? Nie, ja, ja, ja inaczej, ja się kładę i idę, idę jeść obiady. To zaraz wracam.
Nie, ale proszę, proszę. Panie, weź se pan mentalnie ten obiad i se go, i se go weź pan zjedz przez...
No, proszę pana, niech pan zobaczy, jak się położyłem.
Ała, dostałem kopa w mordę.
<laughs> Dobrze, zaraz wracam. Dobra, za dwóch.
Okej. Proszę pana. Proszę pana.
Um, proszę pana, trochę zacięło czasoprzestrzeń, odkąd jadam obiad.
A, a zauważył pan, że się ten zielony pasek znowu wypełnił?
Obiady.
Co pan tam najeżdżał?
Ciekawe, od czego on jest.
No,
Nie wiem, czy pan też zauważył, ale moje, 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 moja paczka zniknęła.
faktycznie. Proszę pana.
Tak.
Korki wywaliło. Znaczy, znaczy korki najpierw waliło, a później wywaliło.
No, zauważyłem.
Co się stało?
Właśnie nie wiem. Proszę pana, ale open.
<laughs> Dziękuję.
Moja paczka.
Za, bie, bie, wezmę.
Open.
Co się stało z tą paczką? Co, ktoś pana goni?
Zepsuł ją pan, open. No.
Proszę pana, bo kamery są takie małe, trochę in- interaktywne. Masz pan.
A. A.
No właśnie. Pan. Co się stało z tą paczką?
<laughs> Wciągło ją.
Ja widziałem, jak ona zaczęła znikać. Proszę pana. Tu, tu nowej, tu drugiej paczki już nie ma.
Tak.
Biorę, biorę wapń.
I co pan bierze?
Wapń, masz pan wapni.
Po co mi wapń? Co to jest? Nie jest wapń.
Bo pan ma niedobry wapnia. Idę. Y, proszę pana, y, bo, bo on, on znowu zamykam.
Tak. Nie, jest normalnie, o co panu chodzi? Ten nis.
On nie jest normalnie.
Nie no, jest normalnie.
Magento otworzy. Y.
O, żartowałem, on nie jest normalnie, otwórz, otwórz.
<laughs> Chodź pan, chodź pan, chodź pan za... Zamykaj! Nie, nie, drzwi, nie, drzwi zamykaj.
<laughs>
<laughs> O, o jest.
O kurde, ale to było scary.
Y, wyszedł.
Ale nie z tej strony. Gdzie jest wapń?
O, on już jest ten.
Dobrze, proszę pana.
Y, proszę pana.
Tak.
Proszę pana. E,
Tak.
e, ma pan zegarek?
Ała. Mam! Wie pan co?
A która, która jest godzina?
Chodź pan, w biurze, w biurze mam, chodź pan.
Okej.
Muszę tylko go wyciągnąć z kieszeni oczywiście.
O, pan ma zegarek w kieszeni?
Tu go położę. Tak, tu go położę.
Która jest godzina?
<laughs> No wie pan, wskazówki odpadły.
<laughs> Aha.
Wie pan, jak to jest z tymi zegarami naściennymi. Ale mam drugi zegar.
E, proszę pana, co to? Okej, ma, ma byle lepszy.
Chwila. Chwila, o. O! Ten zegar. O! Klucz wyskoczył. Mówi mi.
Yy!
Nie ma. Co to było? Chwila, wie pan co?
Freddy.
Wyjmę z kieszeni może bardziej taki zmodernizowany zegar.
No.
O, mam.
A właśnie, my tu mamy bez latarek siedzieć.
Um, no.
Jest.
Wie pan co?
Ósma. Proszę pana, a jakby tak, wie pan, tak delikatnie przesunąć. Gdzie, gdzie pan to schował?
Może...
Weź pan to, daj ten. O. Jest.
O, tu. Mamy czwartą.
Jest pod. No. Może pan przestać chować te zegary do kieszeni?
A. Pomocy, jestem pod biurkiem.
Nie ma pana. O. <laughs>
Jeszcze mam w kieszeni mam o takie o, o.
Ale to nie jest zegar.
No ale nie jest zegar, ale jest. O, i mam taki, mam taki budzik.
Ale nie ma. Da, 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 daj, daj pan to. Nie. Proszę w to nie strzelać.
Nie, nie cierpię budzików. Nie z tej strony.
O nie! O, gdzie to jest? Daj pan to. O, co jest?
Co pan zrobił?
O, to, a pan co zrobił?
Co to jest?
Co to jest?
Tam jest ten Freddy, tyle że złoty.
Ono? To jest...
Wie pan co?
To jest kuchnia.
Jestem chudy i się prześlizgnę przez te te.
Ono? Dobra, to ja wracam do biura, ktoś musi tu pilnować.
Okej. Ale fajny, wie pan co?
Proszę pana. Bolisa. Yy, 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 O, to było straszne. Się kurczak przede mną pojawił.
Wie pan co?
Proszę pana, one nie tylko żyją. Proszę pana, coś tu mryga.
We might have a problem here. Okej.
Proszę pana.
Problem has been solved.
Proszę pana, przyjdź pan tu szybko.
Tak. A. Proszę pana, bo ja tędy nie wejdę.
Chodź pan, bo... Proszę pana, bo po pierwsze list, po drugie tam coś mryga.
Niech pan zobaczy. Niech pan zobaczy, co mam.
Złoty kostium.
No, ale jest pusty.
Jak pana, jak pana głowa. Pana, proszę pana, tam coś mryga.
Nie.
<laughs> Co to było?
Nie mryga.
<laughs>
To. O kurde, weź pan, otwórz to, otwórz to, otwórz pan to, otwórz, otwórz, otwórz.
Dobra, chodź pan, chodź pan, chodź pan, chodź pan.
A nie, to nie z tej strony.
Uff.
Ale jednak mógłby pan otworzyć.
<laughs> Przepraszam. Znowu gada.
Eee, nudna ta praca, nic się w niej nie dzieje.
Wróćmy w przygodzie naprzód. E, proszę pana, proszę pana, mam pomysł. A chodźmy zobaczyć, jak to wygląda, jak, jak on będzie biegł.
Tak, jaki.
Tak z bliska.
Proszę pana, wie pan co, ja chcę jeszcze siusiu, jak nie z tej strony. <laughs> Zgniotło pana.
Ała, proszę pana, bo ja miałem laga mózgu, dobra.
Jeszcze, proszę pana, jeszcze siusiu.
To chodź pan. Oj, ten, tędy nie, tędy nie.
A nie z tej strony. Z tej też nie.
<laughs>
Ała!
Ała, dostałem kopa w dupę.
Z tej.
Dobra, proszę pana. Co? Staj. Uuu, uuu, a!
Co się z panem stało?
Zostałem, y, zostałem porobiony na dwa baty. Y, kurczak od przodu, y, miś od tyłu.
Nie wiem, ja, ja już jestem, ja już jestem w toalecie.
Aha, aha, to, to poczekaj, to zarezerwuj mi tam pan miejsce, bo ja też tam muszę teraz iść skorzystać.
Chodzę do tej tutaj. Ej, te drzwi, proszę pana, są mało... Mało chcą współpracować.
Aha. To...
O, dobra.
Ja też. Gdzie to jest to?
Już.
Ja też.
Ja już zrobiłem.
Ja też.
Chwila.
Co pan robi?
Może pana mógł się jednak pan przesunąć.
Czemu pan kurzy drzwi?
No bo są zakurzone. Co się, co się tu stało? Żeby jakieś iskry poleciały.
Nie wiem.
To jak zwykle zepsute.
Proszę pana!
Czemu?
Proszę pana, ogień!
Czemu trzeba... Proszę pana.
Ogień!
Musimy to ugasić.
Dmuchaj pan! Bo to działało.
Ah.
Yy.
Hmm.
Proszę pana, polecam nie, nie podchodzić do niego od tyłu.
Słucham. A? Dlaczego?
Mm. <laughs> Nie, po prostu nie polecam. Właśnie dlatego.
Ała.
Dobra, chodź pan tutaj, bo mi się wydaje, że list...
<laughs> Wie pan co? Bo ja sobie teraz nie wyjdę.
No kurde.
Chwila, ja mogę... Przez kuchnię wyjdę.
Dobra. Ej, chwila, nie.
Pum, pum, pum.
Proszę pana.
Pum, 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 pum.
E, sz- Szkoda, że nie ma żadnej, ten, żadnej mocy, która by mogła sprawić, żeby ten list teraz akurat w tym momencie, kiedy to mówię, wybiegł, nie?
O! Właśnie w tym momencie, kiedy pan to mówił, zaczął biec.
O! O kurde, dobra, panie, chodź pan szybko. Zobaczymy, jak to wygląda.
Dobrze.
O, ale chodź pan tu, bo, bo może pan dostać kopa w mordę.
Dlaczego? Faktycznie.
Chodź pan się tutaj schować za stół.
Nie, ja tu zrobię, chwilę pan, ja tu zrobię taką moją b-, b-, b-,
<laughs>
Wie pan co? Chyba mam plan, jak go powstrzymam go.
Oj, oj.
O kurde. Powst-, powstrzy-, powstrzymam go. O kurde!
O kurde, ale zapieprza. Aha, miałem wizję naszej śmierci.
Aha! Ja też.
Dobra, proszę pana.
Wie pan, która jest godzina?
Eee, czekaj pan, bo źle zostawiłem zegarek. O, czekaj pan. I. Ała, chciałem się przeżyć do biura, czekaj pan. Wciup. Dobra, czekaj pan. E, jest. E, gdzie, e, chwila, gdzie ja miałem ten zegarek?
Nie wiem.
E, bo ja tutaj miałem taki fajny zegarek podręczny. Jest. O! Proszę pana. Szósta.
O!
Proszę, e, proszę pana, proszę tutaj przyjść. Bo, bo ja tu panu pokażę.
Chwila.
O. Bo, wi-, bo proszę pana, bo to jest taki myk. Chodź pan. Widzi pan tutaj tą taką smugę tutaj?
Jaki?
To tutaj właśnie się zatrzymała wskazówka, zanim wypadła, jak wyjmowałem to z kieszeni.
Tak. A, dobrze, rozumiem. Wie pan co?
No dobra.
<laughs> Ta szyba nie, ta szyba nie wygląda dobrze.
<laughs> To pan w nią nawalał łomem. O, gdzie są wszystkie?
Gdzie? Gdzie, gdzie są wszystkie?
No tu, tu jest jeden, tam jest jeden, ale gdzie są reszta?
No, może ich poszukamy.
Nie wiem.
Po pizzerii się rozejrzyjmy, chodźmy. Co to jest? Tu są łazienki, a tutaj?
Tu jest, tu jest chyba damska, co to w ogóle jest?
Są łazienki.
Tu nic nie ma.
Można wentami przejść.
Pan jest impostorem, cholera jasna. Spierdzielam stąd. Panie, co się z panem stało? Chodź pan se strzelimy taką pamiątkową focię z Freddym.
Mamy mały problem.
Jaki?
Zaraz pan usłyszy problem.
Panie, chodź pan.
Dobra.
Chodź pan.
<laughs> Czapka spadła.
Ciul z czapką. Panie, o kurde, co pan zrobił?
O.
Dobra, idź, idź pan koło Frediego, zrobię panu focie.
Cukierek. Dobrze.
Tylko weź pan, wyciągnij łom może. Chwila. O. O, pięknie. Dobra. A teraz, dobra, chwila, to ja się z, z tej strony wezmę.
Teraz, teraz ja panu.
O, o, o.
Chwila. Mógłby pan trochę niżej?
Nie.
O, perfekcyjnie. <clears throat> Idealnie.
Okej. No, no to żegnaj Freddy, żegnaj Foxy. Spierdzielam stąd do Roxy.
Gdzie reszta?
Nie wiem. Dzisiaj bez reszty r-, y, równo jest. Oj.
Y, Ci z dziennej zmiany to naprawią.
No, powinni.
No i w końcu to, w końcu nasza zmiana dobiegła końca.
Ale...
Wypierdzielam stąd. Proszę pana, drzwi znikły.
Dokładnie, ja też.
O.
Posuń się, to tu są.
Proszę pana, o, tu. Proszę pana.
Tak?
Tam, tam, tu. Ła, co pan zrobił?
<laughs>
Proszę pana, jestem znowu w tej pizzerii. Proszę mnie nie zabijać drzwiami.
Jak to?
Uciekam stąd.
Jak to?
Dobra, proszę pana, bo proszę spojrzeć tu. Tu.
Kto to?
Nie wiem, ale ktoś nas podgląda.
<laughs> Jego szyba jest kuloodporna.
Faktycznie, tak samo jak nasza. No to, no to...
Dobrze. To pan mieszka tam?
Tak, <laughs> to, to ja, ja mieszkam tam, tak, dobra, no to...
Ja, mie ja, mie ja mieszkam w Stephen S T. Nie, to jest Stephen S T. Ja mieszkam w Alabama.
<laughs> W tamtą stronę, dobra. Dobra, no to do następnej nocy.
To do widzenia.